Miasto Ogród Karłowice, 16 lutego 2023, godziny przedpołudniowe. Ładna, słoneczna pogoda. Temperatura dodatnia, kilka stopni powyżej zera. Może wzrosnąć do około 10 stopni. Niektóre balkony zastawione sprzętami różnymi, a więc mieszkańcy wprowadzają się do swoich mieszkań. Teren wokół budynków zagospodarowany. Z nastaniem wiosny nasadzenia się zazielenią i rzeczywiście będzie to ogród. Miasto Ogród Karłowice. Dziękuję za uwagę.